Cześć, witam Was Marek, witam Was szeryf internetu. Dziś troszkę pobiegałem jak zwykle z rana po portalu YouTube'a i trafiłem przypadkiem na film, a w zasadzie na kilka filmów o panu Tadeuszu Hołdzie. Sprawa jest sprzed kilku lat, ktoś mógłby powiedzieć, a po co wracać do sprawy sprzed kilku lat? Ja powiem tak, dlatego, że właśnie podobne sprawy działy się dawniej, dzieją się teraz. I jeżeli nie będziemy działać przeciwko takim patologiom w prawie, mogą one dotknąć za jakiś czas kogoś z was, kogoś z waszej rodziny. Pan Tadeusz Hołda spędził w więzieniu jakiś okres czasu. Spędził tam dlatego, że wymiar sprawiedliwości działał nieprawidłowo, tak to należy powiedzieć. Ja spędziłem w areszcie 8 miesięcy również dlatego, że w mojej sprawie Wydział Sprawiedliwości, machina sprawiedliwości, może w ten sposób powiedzmy, działała nie do końca jakby chyba prawidłowo. Oczywiście powiem tak, ubiegając wszystkie komentarze tych osób, które mnie nie lubią, albo tych osób, którym jestem tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, zupełnie obojętny, a umieszczają swoje komentarze negatywne tylko dlatego, że jest to jakiś ich sposób na życie. Zgadzam się z wami. I z tymi, którzy mnie nie lubią, i z tymi, dla których jestem obojętny. Zgadzam się z wami. Miejsce przestępcy jest więzienie. Zgadzam się z wami, że jeżeli na jakimkolwiek etapie postępowania sądowego okaże się, że jest dowód na to, że szeryf internetu świadomie współdziałał z osobami, które okradały lub wyłudzały, może to bardziej prawidłowe określenie, wyłudzały metodą na wnuczka pieniądze, to oczywiście miejsce szeryfa wówczas również będzie w więzieniu. I to dla mnie jest zupełnie jasne i nie podlega dla mnie to zupełnie, nie wiem, no, nie podlega to żadnej wątpliwości, że wówczas miejsce Natomiast problem jest wówczas, kiedy wsadza się do więzienia osoby na podstawie naciąganych dowodów, dowodów jakby preparowanych dla poparcia swojej tezy, czy tak jak w przypadku pana Tadeusza, aby pognębić swojego przeciwnika. To w ten czas zaczyna być to skandaliczne. I nie można na to przymykać oczy, ponieważ nikt z was, z tych, którzy dzisiaj z taką chęcią obrzucają błotem mnie, którzy obrzucają błotem inne osoby, które trafiły za kraty na podstawie nie do końca sprawdzonych dowodów. Nie możemy przymykać na to oko, ponieważ nikt z was nie ma pewności, że kiedyś on, czy ktoś z waszej rodziny, z waszych bliskich nie znajdzie się nagle w miejscu nieodpowiednim i nieodpowiednim czasie. Pan Tadeusz porusza w tym filmie swoim również jeden bardzo ważny problem. Naprawdę, oglądnijcie relację pana Tadeusza, zobaczycie, że jest to ciekawa sytuacja. On porusza problem prawa do obrony. Teoretycznie, zgodnie z konstytucją polską i z przepisami kodeksowymi, każdy z nas ma prawo do obrony. Tylko czy tak jest faktycznie? Nie. Ponieważ jeżeli nie posiadasz odpowiednich środków finansowych, powiedzmy sobie inaczej, nie posiadasz odpowiednio dużych środków finansowych, to tej ochrony prawnej jesteś pozbawiony na całym etapie tak zwanym przygotowawczym. Polityk, samorządowiec, właściciel firmy, czy też członek sporego gangu w momencie aresztowania pierwsze co robi, łapie za telefon i mówi: panie mecenasie, proszę przyjechać. I on już ma ochronę prawną. Tak zwany zwykły Jan Kowalski najczęściej tą ochronę prawną dostaje z urzędu. I ta ochrona prawna przychodzi, czyli ten mecenas z urzędu przychodzi 5 minut przed rozprawą.
Przychodzi, bo jest to dla niego tak zwany dopust Boży i to pragnie tylko odbębnić sprawę. Oczywiście zdarzają się wyjątki. Ja na taki wyjątek trafiłem w Piotrkowie Trybunalskim na mecenasa kanclerskiego, który mimo że jest z urzędu, naprawdę dokłada wszelkich starań, ażeby dopilnować prawidłowego przebiegu procesu. Ale ilu ma takie szczęście? Jak znam życie, no, a trochę już to życie poznałem, to oczywiście część z Was napisze komentarz typu: a co mnie to obchodzi? A przestępcy należy urwać jaja, zgilotynować go, zdeptać z błotem. Jeszcze rok temu zapewne bez mrugnięcia okiem zgodziłbym się z wami. Dzisiaj niestety wiem jedno. Każdy z was, każdy z członków waszych rodzin, waszych na przykład bliskich, znajomych, kolegów może czasami znaleźć się w miejscu i w niewłaściwym miejscu i niewłaściwym czasie. Dlatego to jest ważne, by wymiar sprawiedliwości działał zgodnie z przepisami prawa. Pozdrawiam Was. Cześć.